Moi drodzy, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób możemy zrobić sobie taką fajną animowaną kartę. Także, żeby stworzyć taką kartę, nie jest to trudne, natomiast no jest to takie trochę czasochłonne, bym powiedział, ponieważ trzeba wpaść na to, jak to wszystko ma ze sobą działać. Także pierwsze, co musimy zrobić, tutaj mamy podgląd na żywo, podstawowa struktura, nic tutaj się ciekawego nie dzieje. Mamy też jakiś tam reset zrobiony w gwiazdce, no i body ostylowane w ten sposób, żeby było to nasze ciemne tło. Także przejdźmy sobie do stworzenia naszej karty. Dodamy sobie tutaj diva z klasą card i w środku dodamy sobie tutaj spany. Zawsze jak jest jakiś taki element, jak widzicie w tym miejscu, czyli coś, podział jakiegoś elementu na kilka części, no to zawsze spany są bardzo dobrym rozwiązaniem. Także za pomocą tych spanów będziemy sterowali naszą grafiką. Natomiast tutaj, jak widzicie, mamy jeszcze tekst i mamy też taki link. Także tym zajmiemy się tutaj niżej. Dodamy sobie diva card body. W środku możemy dodać jakiś tam nagłówek, na przykład card name. I dajmy sobie tutaj Klaudia, co tam było? Klaudia Kowalska chyba. Dobra, mamy Klaudia Kowalska. Niżej dodamy sobie jakiś paragraf, na przykład card text. Dajmy sobie tutaj lorem czternaście, żeby była po prostu jakaś tam zapchaj dziura. No i dodajmy sobie nasz tag A z klasą card B T N, bo to będzie oczywiście link, ale z klasą, znaczy wyglądający jak przycisk. Link, który wygląda jak przycisk. No i dajemy sobie tutaj znajdź, znajdź mnie na LinkedIn. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o H T M L, dałem sobie komendę S, kod mi się sformatował. Jeżeli chodzi o H T M L, to by było tyle. Teraz możemy przejść do pisania, zobaczmy co ma na razie mamy. Na razie mamy tyle, także przejdźmy sobie do pisania styli w C S S-ie. Zaczniemy sobie od karty i na karcie dodamy position relative, ponieważ potem absolutnie będziemy sobie pozycjonowali to nasze zdjęcie. Musimy ustalić sobie jakieś wymiary i tutaj uwaga, bo w zależności co Wam jeszcze potem na koniec odcinka pokażę, w zależności od tego jakie wymiary wybierzecie, jakie zdjęcie wybierzecie, to mogą się dziać dziwne rzeczy, chociaż mogę Wam to teraz zasymulować. Jak sobie odpalimy DevToolsy, zwiększymy sobie wymiary naszej karty, damy tutaj na przykład sześćset czterdzieści pikseli, to zauważcie, że w tym momencie tutaj, no już się niestety ta grafika załamuje. Także w zależności od tego, jakie macie proporcje, wymiary grafiki, no to tutaj też to nasz, ta nasza szerokość tej naszej karty będzie musiała spełniać pewne wymagania. Oczywiście możemy to jakoś tutaj jeszcze próbować teraz heightem na przykład, em, zrobić, spróbować, zobaczmy osiemset na sześćset, ok, też nie mamy żadnych takich artefaktów, przesunięć dziwnych. Także sześćset na czterysta działa, osiemset na sześćset działa, muszą być po prostu zachowane te proporcje. Także odświeżę stronę, żeby... Aha, odświeżyłem stronę, no i popsułem podgląd na nasz projekt finalny. Także no niestety już go, już przepadł, no ale wszyscy widzieli, jak to wygląda. Także nasza karta, dajmy tutaj jeszcze background color B G C na biały, ustalmy. Dodajmy też border radius, żeby to jakoś tak ładniej wyglądało.
No i dodamy sobie też overflow hidden, ponieważ te nasze elementy na hovera, one będą sobie jechały w górę, no więc żeby nie były widoczne, będziemy je ukrywali poza naszą kartą. Teraz przejdziemy sobie do stylowania, do zabawy z naszymi spanami, czyli odwołamy się do wszystkich naszych spanów, damy im tutaj position absolute. Skoro damy position absolute, no to wyciągamy ze struktury strony, z warstwy wizualnej, także te elementy mają tylko i wyłącznie tyle wysokości, takie mają wymiary, ile mają treści w sobie. Natomiast te nasze spany nie będą miały w sobie żadnej treści, dlatego musimy nadać im tutaj wysokość sto procent rodzica, żeby to nasze zdjęcie było ładnie rozciągnięte góra-dół. Damy tutaj B G I Background Image, dam sobie cudzysłów pojedynczy, podwójny, no i znalazłem sobie na Unsplashu taką grafikę, także skopiuję sobie link z Unsplasha, nie będę pobierał na dysk. No i jak jeszcze dodamy sobie teraz width na sto procent, to w tym momencie powinniśmy zobaczyć naszą grafikę, faktycznie pojawiła się, tylko no, nie widzimy jej całej, także dajmy sobie tutaj jeszcze B G S C, Background Size Cover, dzięki czemu zdjęcie dopasuje się wymiarami do naszego rodzica. Natomiast nie chcemy tutaj ustalać szerokości, tym będziemy bawić się osobno dla każdego naszego dziecka. Więc skopiuję sobie teraz card span, odwołam się tutaj do N T H child i odwołam się do naszego pierwszego dziecka, no i ustalę sobie dwadzieścia pięć procent szerokości naszego elementu. Kolejne elementy będą miały tam pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent, więc jak widzicie, e, właśnie za pomocą tych procentów będziemy sobie robili taką, nie wiem, mozaikę, tak to się nazywa, i dzięki temu będziemy mieli ten taki efekt właśnie kafelku, o, może to jest lepsza nazwa. Także co teraz zrobię, to zduplikuję sobie to jeszcze dwa razy, czyli zaznaczyłem sobie kod Shift Option na Macach albo Shift Alt na Windowsie i strzałka w dół, strzałka w górę, wtedy sobie robimy taką duplikację. No i damy sobie tutaj N T H czyli dwa, trzy, cztery, ponieważ mamy cztery spany. No i tak jak Wam mówiłem, dajmy tutaj pięćdziesiąt procent, tu dajmy sobie siedemdziesiąt pięć procent, a tutaj dajemy sobie sto procent. No i teraz, e, trzeba to wszystko jakoś fajnie animować. Czyli w momencie, kiedy zrobimy hovera na naszą kartę, także możemy zapisać sobie naszą logikę, w momencie, kiedy najadę na kartę, card hover, chcę, żeby coś się stało z moimi spanami. No to card hover span. I tutaj możemy odnieść się za pomocą transforma albo ten nowszy zapis, czyli po prostu translate. Możemy sobie użyć translate, zero przesunięcia na osi x-ów, natomiast minus sto procent na osi y. Zobaczmy, jak nam to działa. Ok, mamy takie, no, zero-jedynkowe, ponieważ nie nadaliśmy sobie nigdzie transition. Transition, przypomnę, że nadajemy na elemencie animowanym. Co my tutaj animujemy? No oczywiście animujemy spany. Także skopiuję sobie tego translate'a, odwołamy się do card spana i damy sobie tutaj transition na translate'a kropka pięć dziesiątych sekundy. Zobaczmy, co nam teraz wyszło. W tym momencie mamy coś takiego. No więc jesteśmy już gdzieś tam coraz bliżej, natomiast brak nam tej losowości. Na szczęście to też nie jest problem, ponieważ możemy dodać po prostu transition delay i w naszym drugim dziecku damy sobie tutaj jedną sekundę, znaczy kropka jeden dziesiąta sekundy, niżej damy dwie dziesiąte sekundy i w naszym ostatnim, e, ups, elemencie tutaj dwa i w naszym ostatnim elemencie damy sobie trzy dziesiąte sekundy opóźnienia. Zobaczmy, co nam wyszło.
Nadal za dużo nam się nie dzieje. To znaczy nie dzieje nam się teoretycznie, praktycznie coś tam widzimy, że coś nam się podziało. I to była taka pierwsza zagwozdka, na którą, z którą się spotkałem, ale tutaj akurat dobrze, że stał się ten efekt taki odwrotny, czyli dopiero jak zrywam hovera, to widzimy animację i to mi trochę podpowiedziało, gdzie szukać błędu. Ponieważ zauważcie, powiększę wam to być może jakoś, nie wiem, uda mi się to jeszcze spowolnić. Zwróćcie uwagę, jak to się układa warstwami. Widzieliście? Jeszcze raz wam pokażę. Uwaga, jedziemy sobie do góry. Teraz zrywam hovera. No i jak widzicie, mamy tutaj różnie poukładane warstwy. To nasze ostatnie zdjęcie, to nasze sto procent, ono w tym momencie przysłania wszystkie nasze elementy. Jak sobie damy tutaj na przykład, nie wiem, opacity na um, kropka pięć, to w tym momencie zobaczymy, że tu mamy taki biały pasek, a zresztą to też teraz widać. To nasze zdjęcie przykrywa wszystkie elementy, a to powinno być na odwrót. Ten nasz czwarty element, który jest rozciągnięty na sto procent, to on powinien być na samym dole. To nasze jeden, dwa, trzy powinny przykrywać element czwarty. Także, żeby to naprawić, oczywiście mamy od tego z-indeksy. Więc dajmy tutaj jakiś wysoki z-index na nasz element pierwszy. Tutaj dajemy na przykład z-index trzy, tu dajemy sobie z-index dwa, no i tutaj dajemy chyba nawet niepotrzebny, ale sobie zapisałem z rozpędu być może z-index jeden. No to zobaczmy, czy nam to rozwiązało problem. Ok, zobaczcie, super, już gdzieś tam mniej więcej jesteśmy w domu. Mniej więcej, ale nie do końca. Czyli w górę nam się to tak brzydko animuje, w dół animuje nam się to poprawnie. I to też mnie na chwilę zatrzymało, bo czemu tak się dzieje? Ponownie musiałem tutaj zastanowić się nad logiką, jak to tutaj wygląda. Zobaczmy, jak to jest. My nadajemy sobie translate'a na hovera, czyli w momencie, kiedy najadę na kartę, to robię translate'a na naszych spanach. Natomiast nasze spany, ono w ty, one w tym momencie już mają to transition delay nadane. Czyli jeszcze zanim zrobię hovera, one już mają transition nadane. No i fajnie, dzięki temu fajnie nam to opada. Jak zrywam hovera, aplikuje się to nasze transition i one wtedy tak fajnie opadają. Dlatego co musimy zrobić? To musimy sobie skopiować to wszystko, co mamy w tym miejscu. Tak, czyli uwaga, tutaj mamy nasz card hover, wklejam sobie niżej nasz kod i musimy sobie po prostu dodać też naszego delaya w momencie, kiedy zrobimy hover na kartę. Czyli dodam sobie tutaj cztery kursorki za pomocą lewego option, tudzież lewego alta. Dopiszę sobie hover. Pozbędę się tego width i z-indexu, bo tego nie będziemy zmieniać. Tutaj również, tu również, no i tutaj oczywiście również. Chcemy, żeby najpierw uciekał nam ten czwarty element. Żeby ten biały pasek najpierw był z tej strony, potem z tej, potem z tej, potem z tej. Więc żeby to zrobić, tutaj mogę transition delaya się pozbyć. Tutaj damy sobie jedną dziesiątą sekundy, tu dwie dziesiąte sekundy, no i zduplikuję sobie to i damy sobie trzy dziesiąte sekundy. Dam komendę, żeby mi się kod sformatował. I zobaczcie, jak to teraz wygląda. Jak najadę, i tutaj oczywiście e, zapomniałem transition delay, musimy sobie wyzerować i w tym momencie zobaczcie, co nam się tutaj dzieje. Ponownie, nie jest to być może jakiś taki najprostszy problem dla osoby początkującej, po prostu no, trzeba znać się na hoverze, trzeba rozumieć, jaka tutaj logika za tym stoi. Także wytłumaczmy sobie to na spokojnie.
Tutaj co się dzieje, to mówimy, że w momencie, kiedy zrobimy hovera na kartę, w momencie, kiedy kursor będzie nad kartą, to chcemy nasze spany przesunąć sobie do góry. Niżej mówimy, że w momencie, kiedy ten, ten hover będzie już zarejestrowany, to najpierw chcemy, żeby nasz czwarty element, przypomnę, że nasz czwarty element ma sto procent szerokości karty, żeby to on nam pierwszy pojechał do góry, potem za nim ma ruszyć element trzeci, potem drugi, no i potem na końcu pierwszy. Dlatego w tym momencie w górę nam to tak właśnie fajnie jedzie. Zaczynamy sobie od czwartego elementu, potem trzeci, potem drugi, potem pierwszy. Jeszcze raz, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Natomiast to, co wyżej się dzieje, czyli tutaj, to tutaj gdybyśmy na przykład sobie zakomentowali tego naszego delaya, zobaczcie, jakby to wyglądało. W górę będzie fajna animacja, w dół tej animacji nie ma. W górę jest, w dół nie ma. Dlaczego? Ten delay, on jest nadawany w momencie, jak najedziemy na kartę kursorem. W momencie, jak ten hover jest zerwany, to już wtedy tracimy całkowicie te style. Tych styli już na elemencie na spanie nie ma. One są tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest hover na kartę, kiedy najeżdżamy na kartę. Nie ma hovera, nie ma delaya. Skoro nie ma delaya, wszystkie elementy opadają w tym samym czasie. I dlatego ten delay musieliśmy nadać sobie w tym miejscu, czyli po prostu one w tym momencie, te elementy już mają ten delay nadany. W momencie, jak już się strona wyrenderuje, to w tym momencie nasze spany, czy zrobimy hovera, czy nie, one ten delay mają nadany. Musimy sobie jeszcze ostylować nasze body. Także w sumie to na chwilę pozbędę się e, background image, żebyśmy po prostu widzieli, co robimy. Odwołam się do naszego card body i damy sobie tutaj display flex, damy sobie też flex C, czyli flex direction column, damy sobie J C C, damy sobie I C, żeby nam się to wszystko fajnie wyśrodkowało za pomocą flexboxa. Natomiast oczywiście musimy też jeszcze nadać wysokość na tym elemencie, bo w tym momencie, co też mogę Wam pokazać, background color red, w tym momencie po prostu ten element jest tak wysoki, jak jego treść w środku. Także musimy dać sobie tutaj height na sto procent i w tym momencie fajnie nam się to wszystko rozciąga. Także tego się pozbędziemy. Co jeszcze zrobimy, to widzimy, że nasz tekst jest sklejony po bokach, także dajmy sobie tutaj paddingu trochę. Zajmiemy się naszą H dwa, która ma tutaj klasę card name, także odwołamy się do naszego card name'a. Dajmy sobie tutaj margin bottom na jeden em oraz T T text transform uppercase. Jeżeli chodzi o card text, to tutaj damy sobie margin bottom dwa em, żeby ten nasz link odsunąć trochę bardziej od naszego tekstu. No i dajemy sobie jeszcze font size na jeden kropka jeden R, jeden kropka jeden rema, żeby był trochę większy ten nasz tekst. No i został nam do ostylowania link, no i oczywiście nasza animacja tego naszego card body. Także odwołamy się do card linku, damy sobie tutaj text decoration none. I co tam było? Jak był ten? Card B T N, przepraszam. Tutaj jest card B T N klasa.
Także tutaj musimy zmienić to na B T N. Dodamy też border, dwa piksele, solid i kolor trzy trzy trzy. W tym momencie ten tekst jest bardzo ściśnięty, także dodajmy trochę paddingu, też jeden em, dwa em po bokach. No i super, teraz ma to trochę miejsca do oddychania. Kolor naszego tekstu też zmieńmy sobie na trzy trzy trzy. No i żeby było ładniej, to dajmy też border radius na cztery piksele. Będziemy mieli trochę bardziej zaokrąglone to wszystko. No i oczywiście, żeby to też jakoś fajniej animować, dodajmy sobie tutaj od razu transition na kolor kropka trzy dziesiąte sekundy, na background color też trzy dziesiąte sekundy. I stwórzmy sobie naszą animację, czyli card B T N hover. Odwrócimy sobie to wszystko, czyli będziemy mieli ciemne tło, B G C trzy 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 oraz C H F, żeby nasz, nasz tekst był biały. Zobaczmy w takim razie, jak nam to działa. Ok, bardzo fajnie to wygląda. Tylko oczywiście mam tutaj background gry O U N D, tak to powinno być. No i w tym momencie już to wszystko fajnie wygląda. Także moi drodzy, została nam ostatnia rzecz do zrobienia. Odkomentuję sobie naszą grafikę, ponieważ będziemy chcieli, żeby ten, to nasze body też wjeżdżało nam razem z grafiką. W tym momencie ono jest tutaj ukryte. No okej, no nie wygląda to źle, wygląda to ciekawie. Natomiast dodajmy tutaj trochę więcej życia, trochę więcej ruchu w tej karcie. To znaczy, że będziemy chcieli, żeby nasz tekst, nasze body również podjeżdżał do góry razem z tymi naszymi paskami. Żeby to zrobić, na naszym card body dodamy tutaj translate na osi x zero, natomiast sto procent na osi y, czyli zjedziemy sobie teraz w dół. W tym momencie nie będziemy widzieć naszego tekstu, bo on jest tam gdzieś tam na dole. Mogę też odkomentować overflow, no i widzimy, że tutaj mamy nasz tekst. Zjedziemy sobie na sam dół na naszego, do naszego card body. Dodajmy tutaj transition od razu na translate'a, czy nawet zanim dodamy transition, to dodajmy naszą animację, czyli card body, hover, a raczej wróć, będziemy chcieli robić hovera oczywiście na kartę naszą całą, także card hover i w momencie, kiedy zrobimy hovera na card, to będziemy chcieli zrobić coś w naszym card body. Jedyne, co będziemy robić, to zrobimy po prostu tutaj translate'a, ustalimy go na zero. Czyli w tym momencie zobaczcie, to nam się animuje, boom, tekst nam się pojawia. Tylko oczywiście teraz ta zmiana jest taka nagła, ten przeskok jest nagły, ponieważ nie nadaliśmy sobie transition, więc nadajmy sobie to transition na pięć, na pięć dziesiątych sekundy, na pół sekundy, czyli to jest dokładnie czas trwania animacji naszych zdjęć. Natomiast dodajemy sobie jeszcze tutaj trochę opóźnienia, czyli kropka trzy dziesiąte sekundy. No i wrócę sobie z naszym e, overflow hidden. No i zobaczmy na nasz efekt finalny. Proszę bardzo, mamy takie właśnie fajne wjeżdżanie, jakby te karty ciągną za sobą ten tekst gdzieś tam z dołu. No i tak to się finalnie prezentuje. Także moi drodzy, jak widzicie, kodu nie ma tutaj za dużo. Jest to taki prosty projekt pod względem kodu, trudny pod względem logicznym. Dlatego jeżeli czujecie się po tym odcinku nieco zagubieni, czemu tak daliśmy te delaye tutaj, czemu tak daliśmy te delaye tutaj, to polecam pobawić się właśnie z hoverem. Jak hover na rodzica, wpływa na dzieci. Czyli chciałbym, żebyście poćwiczyli dokładnie ten scenariusz, gdzie mamy tutaj rodzica naszego karta. Tego możemy się tutaj pozbyć całkowicie w tym przypadku. I w momencie, kiedy robicie hover na rodzica, coś ma się dziać z naszymi dziećmi. Może to być zmiana koloru, może to być zmiana rozmiaru. Nie musicie bawić się z grafikami, możecie się po prostu bawić się z wymiarami, z kolorami w C S S-ie i zobaczcie, jak te animacje sobie działają, czyli jak one działają w momencie, kiedy mamy jakiś delay ustawiony, w momencie, kiedy mamy hover i kiedy mamy ten delay ustawiony na bezpośrednio na dziecku. Także moi drodzy, w tym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał. Jak zrobicie coś fajnego, to dajcie znać w komentarzach, wklejcie link do CodePena, pochwalcie się, co zrobiliście. Także tyle w tym odcinku, do następnego, cześć!